Witam serdecznie. siódmego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Jeszcze trochę lodu jest tutaj, takie dziś był mróz, ale już większość jest bez lodu. Woda ładna, tylko zimno. Jestem ciekaw, jak wygląda woda pod... Znaczy woda, jak wygląda, jak zatopię kamerę. Czy będzie zielone, czy nie. Parę dni filtr tutaj włączyłem. To zielsko wyciągał. No zobaczymy, jak to wygląda.
No, woda jest bardzo ładna moim zdaniem, no, w takiej zimie. Jednak ten lód był dość długo. Przejrzystość jest super. Jestem zaskoczony. Tym bardziej, że to nagrywałem przed chwilą przecież i już słońce nie świeci na taflę wody, także właściwie jest w cieniu. Pogoda baja. Tylko dziesięć stopni do góry i będzie super. <clears throat> Gdzie można na rybki jechać. No tak to co można tylko popatrzeć sobie na nie pod wodą tu u siebie. Także no jestem mile zaskoczony, nie ma, nie ma jakiegoś tutaj... No w ogóle jest fajnie. No, no, nie, nie sądziłem, że będzie taka, taka przejrzystość wody. Te kamyczki też nie są tam specjalnie aż tak zaglonione. Że nie jest, nie jest źle. Jest trochę tych glonów nitkowatych, ale nie wiem, czy to nitkowate tam. Jest trochę tych glonów. Ale ogólnie jest fajnie. Także no pozdrawiam. Mówię, dziesięć stopni do góry i będzie wszystko elegancko. Do zobaczenia.